Jak tutaj e, mówiłem na początku o powstaniu styczniowym, to też jest miejsce kaźni i takiego etapu dla powstańców aresztowanych, prawda, już w wypadku powstania albo w czasie trwania powstania e, powstańców tutaj przetrzymywano i potem ich, prawda, po wydaniu wyroków sądów doraźnych przetransportowywano pieszo do Warszawy, tam do Cytadeli i w Cytadeli już czekali dalej, co się ma z nimi stać i czy jechać dalej za Ural. Ale takim wydarzeniem właśnie związanym z buntami radomskimi to jest akcja rozbicia więzienia już U B dziewiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Była to bardzo zuchwała akcja, ona łącznie trwała nieco ponad godzinę. Rozpoczęła się w późnych godzinach, znaczy nie wiem, wczesnych godzinach wieczornych jeszcze we wrześniu, bo około godziny dwudziestej, więc jeszcze wtedy jest dość widno, dziewiątego września. Oddział Stefana Bębińskiego, pseudonim Harnaś, oni się rozloko-, oni troszeczkę, można powiedzieć, wzorowali się na wcześniejszej akcji, która miała miejsce w sierpniu czterdziestego piątego roku w Kielcach, też rozbicie więzienia U B, ale przez tutaj syna ziemi radomskiej, Antoniego Hedę, pseudonim Szary pod dowództwo. Oni się, partyzanci się rozlokowali tutaj na placu Kazimierza Wielkiego, właściwie otoczyli całe więzienie, rozpoczęli od, jakby to powiedzieć, unieszkodliwienia wartowników i wdarli się przez bramę więzienia, tam od strony ulicy dzisiejszej Tygla, i uwolnili przetrzymywanych więźniów politycznych aresztowanych przez radomskie U B. Uwolnili właśnie około trzystu, trzystu więźniów. Była to akcja, no, która się odbiła szerokim echem właśnie już wtedy w powojennej, w powojennej Polsce, no, że ta nowa władza nie jest tak do końca silna i sprawna. W wyniku tej akcji na miejscu zginęło, zginęło dwóch partyzantów, czyli bardzo niewielkie straty, a w, a w wyniku odniesionych, odniesionych ran zmarło jeszcze dwóch, dwóch kolejnych uczestników, uczestników tego wydarzenia. Tak jak powiedziałem, uwolnieni właśnie więźniowie polityczni przetrzymywani tutaj w Radomiu, ale U B, jakby to powiedzieć, dość szybko się otrząsnęło po tej właśnie, po tym upokorzeniu, bo już dwadzieścia dni później Większość oddziału Harnasia została, została wyłapana przez, przez U B. No, były już obławy robione. Sam Harnaś został aresztowany ze swoją żoną i skazany na karę śmierci. Ale w wyniku łaski została mu zmieniona prezydenta Bieruta, została mu zmieniona na długoletnie więzienie. Harnaś wyszedł z więzienia po pięćdziesiątym szóstym, po pięćdziesiątym szóstym roku, czyli po, po tej odwilży październikowej. Co jest jeszcze ciekawe właśnie a propos pana Bębińskiego, on już w okresie demokratycznej Polski był senatorem pierwszej kadencji, kandydował stąd z Radomia i został, i został wybrany na senatora Senatu pierwszej kadencji właśnie wolnej, wolnej Polski. Ale jeszcze, bo tak mi się przypomniało właśnie, jak mówimy o tych buntach radomskich, to jeszcze się możemy cofnąć troszeczkę do dziewiętnastego wieku, bo ja zacząłem od powstania styczniowego, ale jeszcze, jeszcze o jednym nie, nie powiedziałem. Parę lat wcześniej, w latach czterdziestych, doszło tutaj w Radomiu do takiego spisku konspiracji związanej ze sprzysiężeniem księdza Piotra Ściegiennego. To był ksiądz pochodzący z okolic Kielc, pochodzący z rodziny chłopskiej, pijar, który swoje życie zawodowe właśnie w szkolnictwie pijarskim związał z Opolem Lubelskim, ale potem po sekularyzacji zakonu został duchownym diecezjalnym i był, był wikarym najpierw w Chodlu, potem w Wilkołazie na, na Lubelszczyźnie. I tam w wyniku jego takich przemyśleń, prawda, on inspirowany naukami Kościoła, Biblii też, zaczął pisać pisma i walczyć o wolność dla chłopów, prawda, no bo tutaj w Królestwie Polskim o uwłaszczeniu jeszcze nikt nie myślał, nadal było, chłopi byli zmuszeni do odrabiania pańszczyzny. I zaczął pisać, jak jak powiedziałem, różne pisma, ulotki, one były przepisywane. Zraził tym, a czy zaraził tym swoim takim, no, przemyśleniami też innych. I tutaj wśród radomskich uczestników tego, tego sprzysiężenia, sprzysiężenia Piotra Ściegiennego był taki młody radomski prawnik Józef Nepomucen Nowakowski. I w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku miało dojść do wybuchu powstania takiego ogólnonarodowego właśnie I właśnie, które też miało za celu odrodzenie Polski, ale też i uwolnienie, uwolnienie chłopów. Oczywiście doszło do zdrady. Ksiądz Ściegienny został aresztowany i ci wszyscy, wszyscy sprzysiężeni. Józef Nowakowski no, znalazł się, został aresztowany. Najpierw tutaj w Radomiu, ale że tam wydarzenie było pod Kielcami, więc w więzieniu kieleckim Nowakowski siedział. Wyrok, jaki mu zasądzono, jakiego córka we wspomnieniach podaje, jego córka we wspomnieniach podaje, zasądzono mu tysiąc kijów chłosty i zesłanie właśnie do nerczyńskich kopalni na, nad Bajkałem. Taki wyrok właśnie, te tysiąc kijów, to była naprawdę bardzo, bardzo dotkliwa, dotkliwa kara. Oczywiście tego tysiąca kijów mu nie wymierzono, ale wystarczy, że jak ktoś sto dostał, to naprawdę nie było co zbierać. Takie wymierzanie kary wyglądało w ten sposób, to drastycznie wygląda. Po prostu stał szpaler dwóch żołnierzy uzbrojonych w kije i tego nieszczęśnika przepędzano i każdy musiał go uderzyć z całej siły kijem. Więc no, najczęściej to było, aż ta osoba padła nieprzytomna, prawda? No i potem go podkurowywano i znowu go lano, aż, aż no, wyrok został wykonany. Dobrze, to chodźmy dalej. Tak troszkę drastycznie skończyłem.